Cześć!
Cześć.
Witajcie na naszym nowym kanale Przemoknięci Przyrodą, który właśnie startuje, właśnie powstał. Będziemy wspólnie zabierać Was w podróż po naszej pasji, po naszym hobby i zainteresowaniu, czyli właśnie szeroko pojętej naturze, przyrodzie. Pokażemy Wam nasze kolekcje, nasze hodowle, e, zarówno dotyczące fauny, jak i flory. E, będziemy, będziemy wyruszać w fajne wycieczki w teren, gdzie e, myślę, że znajdziemy kilka ciekawych, fajnych stworzonek, fajną roślinność, o której będziemy sobie wspólnie opowiadać i mam nadzieję, że zainteresujemy Was właśnie e, tym, e, co robimy i Wam się to spodoba. Liczymy na to, że będziecie nas subskrybować, obserwować, że będzie dawać właśnie dużo łapek w górę, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, to wszystko YouTube lubi i to wszystko będzie, będzie sprawiało, że pokażemy się częściej i, i może rozejdzie się nasza praca nieco, nieco szerzej.
I dużo łapek w górę będzie.
Dzisiaj, już przechodząc do sedna, zajmiemy się, zajmiemy się w sumie inspiracją do tego kanału, czyli, te, czyli unboxingiem paczki, którą zamówił Kuba.
Mhm.
Paczki, która zawiera modliszki. Modliszki zamówione od Tomasza. Tomasza serdecznie pozdrawiamy. Wszystko wskazuje na to, że nasza transakcja była mega pro. Tomasz wysłał wczoraj paczuszkę, dzisiaj już jest u nas. Zaraz się do niej dobierzemy, zobaczymy, co skrywa. Śledźcie nas, obserwujcie. Jedziemy. To jedziemy odebrać nowe modliszki.
Jej!
No.
Zamknij.
Mamy paczkę.
Ok, zaczynamy.
Proszę.
Paczuszka odebrana pół godzinki temu z paczkomatu. Żeby ją odpakować, sobie naszykowaliśmy taki skalpel. Delikatnie będziemy ją przecinać. Z jednej strony, z drugiej strony. Paczka powinna zawierać ile modliszek?
Cztery modliszki i piórnik.
Cztery modliszki, piórnik, czyli e, no w sumie trzy gifty, jakie, jakie Tomasz powiedział, że nam spakuje dodatkowo jako prezencik. Ok, mamy.
Czyli dwie modliszki i piórnik. To jest taki, taki gifcik.
Tak jest, to jest nasz gifcik. Docelowo w sumie zamówiliśmy, Kuba sobie wybrał, e, Kuba sobie wybrał dwie modliszki.
Dwie, dwie modliszki.
Tak, e, i no i zobaczymy, co nam tutaj e, przyszło. Paczuszka dobrze spakowana, jak widać mamy tu wypełniacz. Ja ten wypełniacz odłożymy sobie może e, na bok, tak jest. W paczuszce powinny się znaleźć modliszki paradoksa. Zaraz zobaczymy. Powoli będziemy tutaj to wyciągać. Ok. Jest. Schowamy sobie to na wierzch.
Są modliszki.
Już coś widać, tak jest. Są modliszki.
To pokarm chyba jest taki.
Tak. Tutaj mamy wylęk karaczana tureckiego. Świetnie.
Takie są dzidziami, tak to to są wielkie.
Odstawimy sobie to może tutaj na bok. Idziemy dalej. Co my tu, co my tu mamy? Pa, tak, tutaj mamy paradoksa.
Ale super.
Tu mamy modliszkę paradoksa e, L trzy. Później Wam postaramy się pokazać ją e, z bliska. Świetnie. Przyszła cała, jest żywa.
Jeszcze to taka jest.
Kolejna, kolejna modlicha. Tak jest. Tutaj jest Gemmatus L cztery.
To już dużo.
Z tego co pamiętam, czyli troszeczkę większa. Fajnie się rusza i już nas, już nas dojrzała. Już tutaj idzie w naszym kierunku. Super.
To pudełeczko idzie.
Idziemy dalej. Co tu się skrywa?
A tu dwie są.
Tutaj mamy, tak jest, tutaj mamy dwie e, modliszki też paradoksa. To są te gratisy od Tomasza. Dzięki, świetnie Tomasz. I widzę, że e, znajduje się już tutaj wylinka jednej z nich, czyli jedna już właśnie w trakcie musiała podróży przejść wylinkę. Obie z tego co widzę żyją, mają się dobrze.
Jej, super!
Fantastycznie.
I piórnik.
I jeszcze na koniec mamy, tak jest, gratis kolejny od Tomasza dla Kuby.
Wyjmę piórnik.
Taki piękny piórnik. Piórnik, piórnik z modliszkami, modliszka storczykowa.
Piórniczek, fajny.
Ok, świetnie. Zaraz przyjrzymy się naszym e, modlichom z bliska. Mamy to, zmieniliśmy, e, zmieniliśmy ustawienie aparatu, w sumie wziąłem kamerkę do ręki. Kuba teraz e, zajmie się e, modliszkami bliżej. Może zanim do nich przejdziemy, zobaczymy sobie, zobaczymy sobie ich karmówkę, czyli wylęg, wylęg karaczana. Nie wiem, czy będzie to dokładnie widać, czy złapiemy ostrość. Coś jest. Takie małe karaczanki tureckie będą służyły im za, za pokarm. Ok, Kubuś, łap za e, pierwszą. Co wyciągasz jako pierwsze?
No to
Pierwsza jest modliszka Gemmatus L cztery. Gemmatus
L cztery ma.
L cztery samiczka.
To chyba największa.
Taką sobie Kubuś wybrał.
To wyjmę.
E, Gemmatus L cztery samiczka. Pokaż ją nam tutaj bliżej. Dobra, uwaga. Takie, takie małe, ledwo widoczne. I chodzi sobie tutaj spokojnie, nie ruszaj rączką. Ekstra. A, dobra, już się zaprzyjaźnili. Widać, że będzie z tego,
To będzie duża samiczka.
tego będzie
Widać. Mhm.
wielka miłość. Takie maleństwo. Dobra, teraz następną weźmy. Kubuś schowa.
Mhm. Trudno jest schować takie maleństwo, żeby nie uszkodzić takiego czegoś. Bo to takie malutkie.
No, zgadza się, trzeba być ostrożnym, jak z każdym żywym stworzeniem.
O! A to chce do mnie tylko.
Swoją drogą, nie jest to oczywiście, nie są to oczywiście pierwsze modliszki Kuby. Kuba jest modliszkowy, ja, <clears throat> ja natomiast bardziej straszyki i innego rodzaju owady.
<laughs>
Zresztą tutaj na przykład Heteropteryx dilatata, czyli straszyk olbrzymi, między innymi jest widoczny, ale o nich będziemy rozmawiać może w innych odcinkach. Ok, kolejne to zamówienie to paradoksa.
Paradoksa, tak?
Tak jest, modliszka paradoksa. Tutaj mamy L trójeczkę.
Taka chyba mniejsza trochę.
Troszeczkę mniejsza, no bo to jest L trzy. O, już weszła, już się przyjaźnią.
Ma chudy odwłok, więc chyba będzie trzeba nakarmić.
Dobra. Będziemy się bawić w karmienie też. Pięknie już się walczy. Później przełożymy się jeszcze na inny, e, inny obiektyw, inne urządzenie i zrobimy trochę lepsze ujęcia. Pokażemy Wam, jak one wyglądają. Ok, Kubuś, odstaw ją.
Pokażemy też wylinkę może.
Zajrzyjmy jeszcze do, do tych L dwa, które dostaliśmy w gratisie, których to jedna już przeszła wylinkę w trakcie lotu i, e, i została, została już dostarczona jako L
Lotu? Trzy.
trzy.
Dobrze, jak to się tutaj, to, to trzeba.
Musisz, tak jest, plasterek do góry, ewentualnie weź, Kubusiu, sobie, weź sobie nożyk i naciąg.
Dam radę tutaj już.
Dobra.
Myślę, że dam radę. <laughs>
<laughs> Na pewno dasz radę. Kuba już się nie mógł doczekać totalnie e, od rana. Już w zasadzie to już od wczoraj chodził podekscytowany, kiedy będzie, kiedy będzie. Sprawdź status przesyłki. Wcale mu się nie dziwię, bo, bo to są fascynujące, fascynujące owady.
O, tu jedna na górze jest.
O, jedna jest tutaj. Nie przybliżaj mi aż tak, dlatego że ja to niestety tym obiektywem cudów nie zdziałam. Dobra, już się kręci. I jeszcze jedna jest w pudełku, tak?
Tak, to ta, nie wiem, ta, ta przyszła w linkę, bo tam ta mniejsza.
Tak, ta jest większa. Mhm, to jest ta L trzy.
Teraz pokażemy wam najmniejszą tą taką.
L dwa.
O, na tym, na tym papierku jest.
Piękne maleństwo.
Nie wiem, będzie widać?
Czy coś będzie widać? No widać, jak się skrawi. Zobaczcie, takie piękne małe cudo. Ależ ona jest fantastyczna. Super.
Może odwrócimy, żeby było widać ją główkę jej. Czy ona próbuje mnie gryźć?
<laughs> Świetne.
A,
Ok. Przełączamy się zaraz na nowy, inny obiektyw, inne urządzenie. Postaramy się Wam pokazać je nieco bliżej.
Na dzisiaj to wszystko. Liczymy na łapki, suby i widzimy się w kolejnym odcinku.